Księga Izajasza, rozdział siódmy, część druga.
Mlekiem zsiadłym i miodem żywić się będzie do czasu, gdy nauczy się odrzucać złe, a wybierać dobre. Gdyż zanim chłopiec nauczy się odrzucać złe, a wybierać dobre, kraj, przed którego obu królami drżysz, będzie spustoszony.
Bywa tak, że proroctwo zapisane w Biblii ma więcej niż jedno spełnienie. Jest to główne, ale jest też takie przygotowujące. Proroctwo Izajasza o Immanuelu dotyczy przede wszystkim Jezusa Chrystusa, ale musiało też mieć jakieś wypełnienie w czasach Achaza. Jakieś dziecko, o którym król Achaz wiedział, że to o nie właśnie chodzi, miało się narodzić i zanim zostało wychowane, zanim nauczyło się odróżniać dobre od złego, zostały spustoszone te państwa, które wtedy w momencie wygłaszania tego proroctwa zagrażały Judzie. Rzeczywiście prawdopodobnie to proroctwo zostało wypowiedziane w roku siedemset trzydziestym czwartym przed naszą erą, a w roku siedemset trzydziestym drugim zostało spustoszone państwo aramejskie. Asyryjczycy zniszczyli Damaszek, a w roku siedemset dwudziestym pierwszym, czyli trzynaście lat później, Asyria zdobyła Królestwo Izraelskie i wysiedliła je. I także wypełniło się rzeczywiście to proroctwo. Te państwa, które wtedy zagrażały Achazowi, zostały spustoszone.
Pan sprowadzi na ciebie i na twój lud i na dom twojego ojca czasy, jakich nie było od dnia, gdy Efraim odpadł od Judy przez króla Asyrii. I stanie się w owym dniu, że Pan gwizdnie na muchę, która jest na krańcach strumieni egipskich, i na pszczołę, która jest w ziemi asyryjskiej, i przybędą i usiądą wszystkie w jarach rzecznych i w rozpadlinach skalnych, i na wszystkich krzakach ciernistych i na wszystkich wygonach.
Potem nastąpi straszny czas dla Judy. Będzie to wspólne działanie Egiptu i Asyrii. Ich wojska wkroczą na teren Królestwa Judzkiego.
W owym dniu ogoli Pan brzytwą wynajętą za rzeką, ręką króla asyryjskiego, głowę i włosy na nogach, a także zarost na brodzie usunie.
Goliło się niewolników, także to jest zapowiedź, że ludność Królestwa Judzkiego zostanie uprowadzona w niewolę.
I stanie się w owym dniu, że każdy będzie hodował jałówkę i dwie owce, a z powodu obfitego udoju mleka żywić się będzie śmietaną.
Zaiste śmietaną i miodem żywić się będzie każdy, kto pozostanie w kraju.
Dla tych, którzy pozostaną w kraju, wystarczy jedzenia. Można się domyślać, że niewielu ich będzie.
I stanie się w owym dniu, że każde miejsce, gdzie jest tysiąc krzewów winnych wartości tysiąca srebrników, porośnie cierniem i ostem.
Kraj zdziczeje, winnice porosną ostem, czyli nie będzie komu uprawiać ziemi.
Będzie się tam chodzić tylko uzbrojonym w strzały i łuk, bo cały kraj porośnie cierniem i ostem. I z obawy przed cierniem i ostem nie będzie się wchodzić na żadną górę, którą niegdyś okopywało się motyką, i staną się one wygonem dla wołów i będą deptane przez owce.
Ci, którzy pozostaną w kraju, będą żyć głównie z myślistwa. Nie będzie się uprawiać ziemi. Będzie się polować i będzie się wypasać bydło.
Śpiewać chciałbym, co czuję dziś, co w mojej duszy gra. Jak bardzo radość rozpiera mnie, na myśl, że Boga znam. Boża kompanio braci, podnieśmy swój głos, by wdzięcznie śpiewać Mu. O dzięki, Panie, za łaskę Twą, że mieszka w nas Twój duch. Boża kompanio braci, podnieśmy swój głos, by wdzięcznie śpiewać Mu. O dzięki, Panie, za łaskę Twą, że mieszka w nas Twój duch. Dokoła popatrz na braci swych, na dobrze znane twarze. Gdy Pan powróci, pójdziemy z Nim powiecznym korytarzem. Boża kompanio braci, podnieśmy swój głos, by wdzięcznie śpiewać Mu. O dzięki, Panie, za łaskę Twą, że mieszka w nas Twój duch. Boża kompanio braci, podnieśmy swój głos, by wdzięcznie śpiewać Mu. O dzięki, Panie, za łaskę Twą, że mieszka w nas Twój duch. Gdy mija czas i za rokiem rok odchodzi w siną dal, my wiemy, każdy kolejny krok dzień chwały zbliża nam. Boża kompanio braci, podnieśmy swój głos, by wdzięcznie śpiewać Mu. O dzięki, Panie, za łaskę Twą, że mieszka w nas Twój duch. Boża kompanio braci, podnieśmy swój głos, by wdzięcznie śpiewać Mu. O dzięki, Panie, za łaskę Że mieszka w nas Twój duch. Wesele blisko i przyjdzie czas, gdy zasiądziemy z Panem. Więc wielka radość rozbiera nas, bo zaproszenia mamy. Boża kompanio braci, podnieśmy swój głos, by wdzięcznie śpiewać Mu. O dzięki, Panie, za łaskę Twą, że mieszka w nas Twój duch. Boża kompanio braci, podnieśmy swój głos, by wdzięcznie śpiewać Mu. O dzięki, Panie, za łaskę Twą, że mieszka w nas Twój duch.